W pewnym momencie Gravity Rush odwróciło oczekiwania. Gra, która dotąd opowiadała o polityce, wolności i pamięci, nagle zanurzyła się w coś, co jest dla mnie najbardziej przerażające w filmach. Body horror. To gatunek, w którym strach wynika z mutacji, deformacji, rozkładu lub utraty kontroli nad własnym ciałem. Nie potwór zewnętrzny cię przeraża, tylko potwór, którym sam się stajesz. To ten rodzaj horroru, którego nie lubię najbardziej. Nie dlatego, że działa, ale dlatego, że działa zbyt dobrze. Głównym motywem jest brutalna utrata kontroli. Ciężko do tej pory ogląda mi się Muchę, którą wielu z was na pewno zna. Gdy widziałem scenę Skali, od razu przypomniał mi się Tetsuo z Akiry. To ta rozpaczliwa transformacja najbardziej zapadła mi w pamięci z filmu. Tetsuo na początku też korzystał ze swoich mocy w cool sposób. Jednak później zostaliśmy zderzeni z realiami takiej mocy. Tak samo jak w Gravity Rush. Otrzymali ogromną moc. Tak ogromną, że ich ciała nie mogły tego wytrzymać, tworząc z nich chodzące koszmary. Akira to moje pierwsze zetknięcie z body horrorem. Nie wiedziałem, czy jestem bardziej obrzydzony, czy przestraszony. Motyw choroby i mutacji nie jest satysfakcjonujący jak kreatywne i często absurdalne zabójstwa ze slasherów. Jest to ten rodzaj horroru,